Pochodzi z Sosnowca, mieszka w Singapurze, a przyjechała do gimnazjalistów z Klucz, żeby przybliżyć im historię ich gminy i kulturę Indii. I choć wydawałoby się, że brak tutaj logiki, to w tej niezwykłej mieszance nie ma nic niezwykłego. Agnieszka Mika jest autorką książki o historycznych kluczewskich rodach, a ponieważ potrafi zarażać swoją pasją, zaproszono ją, by i gimnazjalistom przekazała bakcyla poznawania przeszłości.
Ona jako pierwsza wyraziła zainteresowanie i chęć napisania wspomnień o Kluczach, o historii Klucz. Do tej pory, czyli do czasu wydania książki Rody Dietlów i Małwe w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć, żadnej, żadnej informacji o Kluczach nigdzie nie było. Były książki o Jaroszowcu, o Kwaśniowie, o Rodakach, o innych miejscowościach w gminie. Natomiast Klucze nie miały okazji pochwalić się żadną książką.
Agnieszka Mika starała się pokazać przeszłość regionu z szerszej perspektywy, by uczniowie, kiedy czytają na temat historii i patrzą na tutejsze historyczne budynki, mieli świadomość, że to wszystko nie zaczęło się tutaj, że jest to większa całość i nie chodzi tylko o losy jakiejś rodziny.
Wydaje się jedna rodzina, ale pomysł nawet w moim przypadku nie zaczął się od rodziny, zaczął się od budynku, od architektury mojego miasta. Będąc gdzieś, zastanawiamy się, ojku, to jest, jest ładnie, jest tu pięknie, skąd to pochodzi? I właśnie od tego budynku, od Pałacu Dietla zaczęły się moje badania. Od tego właśnie, żeby ustalić później, jak to jest, że cała ulica została zabudowana przez tę rodzinę, więc to nie była tylko jakaś nieznana rodzina. Coś zrobili dla nas, dla naszej społeczności, coś tutaj zostawili.
Historia rodów Małwe i Dietlów łączy się z jednymi z niewielu zabytków, jakie pozostały w gminie. Ale patrząc na nie dzisiaj, trudno wyobrazić sobie, jak mogły wyglądać w czasach swojej świetności.
Klucze nie mogą się pochwalić za wieloma zabytkami historycznymi i należało, uważam, by pielęgnować to, co nam jeszcze pozostało. No, na dzień dzisiejszy pozostaje to w takiej dość dużej ruinie, ale mam nadzieję, że władze gminy w którymś momencie jednak znajdą środki, żeby odrestaurować te budynki, które są architektonicznie bardzo piękne. No i należałoby zadbać o nie, bo jest to nasze dziedzictwo kulturowe.
Żeby jednak nie zanudzić gimnazjalistów historią, Agnieszka Mika postanowiła wykorzystać okazję i przybliżyć uczniom zupełnie inną kulturę. Właśnie dlatego na spotkanie założyła sari, tradycyjny strój hinduskich kobiet.
Mój mąż pochodzi z Indii. Mieszkamy obecnie w Singapurze i w związku z moją prezentacją i właśnie dyskusją na temat historii regionu pomyślałam, że dlaczego nie przybliżyć i nie pokazać innej części świata, gdzie teraz jestem. Sari trochę mi zajęło czasu nauczyć się właśnie, jak to założyć, ale rodzina mi pomogła, udało mi się dzisiaj założyć i pomyślałam, dlaczego nie. Sama byłam ciekawa, więc pomyślałam, że pewnie inne osoby też by chciały poznać coś więcej i, i zobaczyć, jak to jest z bliska.
Iwona Krzystanek, PrzeglĄd Olkuski Live.